Cześć, zapraszam Cię na mini wykład, czy warto zastanawiać się nad tym, jak podejmować decyzje finansowe. To zagadnienie, albo problem nawet, pojawia się bardzo często przy różnych kursach finansowych, które prowadzę. Bardzo często uczestnicy kursów albo klienci, którzy są na coachingu, pytają, to co ja mam kupić? Gdybym był pośrednikiem, to bym powiedział oczywiście to, co ja sprzedaję, bo to jest całe Twoje szczęście. Natomiast doradca finansowy zadaje pytanie, ale po co chcesz kupić? Co ci to ma dać? Jak to ma funkcjonować? Co na ten temat wiesz? Jak chcesz tego używać? Kiedy chcesz to nabywać? Jak długo posiadać? Jakim efektem chcesz się liczyć w momencie odsprzedawania? Ile chcesz za to zapłacić w momencie kupna? I jeszcze kilkadziesiąt innych pytań. I przy takich pytaniach większość klientów, no niestety spuszcza smutno głowę i mówi, że nie wie. Dlatego musimy omawiać kryteria podejmowania decyzji. I dlatego na ten temat chciałem chwilę z Tobą porozmawiać. Można, tłumacząc sposoby podejmowania decyzji i konstruowania systemu decyzyjnego, odnieść się do różnych produktów finansowych. To mogą być ubezpieczenia, to mogą być kredyty, to mogą być inwestycje różnego rodzaju, czy to finansowe, czy jakieś inwestycje typu wina, dzieła sztuki albo tego typu rzeczy. Ja wybrałem jako kontekst nieruchomości. W tym przykładzie nieruchomości będą takim odniesieniem, ponieważ jest to kontekst, który jest powszechnie zrozumiały. Każdy gdzieś mieszka. Albo wynajmuje, albo mieszka u kogoś, albo ma własną nieruchomość. W związku z powyższym trochę na ten temat wie i dlatego najłatwiej jest to zrozumieć. Większość ludzi, kiedy myśli o nieruchomościach, interesuje się tylko jednym. Jak wytargować jak najlepszą cenę. I bardzo często poszukuje informacji, jak negocjować ceny nieruchomości. Jeżeli wpiszesz takie hasło do Google'a, szkolenia o tym, jak negocjować zakup nieruchomości, to popatrz, jak dużo różnych odpowiedzi się znajduje. Jest to naprawdę ogromna ilość. Ale moje pytanie, które zabrzmi dla Ciebie bardzo dziwnie, jest następujące. Po co masz negocjować cenę, skoro nie wiesz, co chcesz kupić? Wydać się to może dziwne, dlatego zrobimy to na kilku przykładach. Sytuacja brzegowa jest taka. Chcesz wydać 300 tysięcy złotych na nieruchomość. To jest Twój fundusz. No i teraz zaczynasz sprawdzać i masz 5 nieruchomości. Pierwsza idealna. Nieruchomość jest piękna, cudowny widok z okna, wspaniały dojazd, tereny zielone, miejsce parkingowe, sklepy blisko, miła i cicha okolica, ideał. Jedyny mankament jest taki, że nieruchomość kosztuje 350 tysięcy, a ty chciałeś kupić za 300. No może urwiesz 3, 5, 7, 10 tysięcy w negocjacjach, ale nie 50 chyba, prawda? W związku z powyższym wygląda sytuacja tak, jak wygląda. Nieruchomość numer 2.
Mordobijska. W tak zwanej mordobijskiej okolicy. Nie czujesz się w tym miejscu dobrze, nie masz nawet pewności, czy rano, jak przyjdziesz do swojego samochodu, to zastaniesz koła we właściwym miejscu. Ale, co istotne, cena jest poniżej twoich oczekiwań, bo tylko 290 tysięcy. Nieruchomość numer 3. Na czym polega ten śmietnik? Z okna widzisz piękny mur i śmietnik, a wszystkie pozostałe rzeczy są takie średnio statystyczne. Średnio daleko do autobusu, do przystanku tramwajowego, do sklepów, do parku, do jakiejś tam części, którą się nazywa w miarę cywilizowaną. Nie jest źle, nie jest pięknie, nie jest bardzo źle, jest po prostu nijak i masz brzydki widok z okna. Cena taka, jaką sobie zażyczyłeś, 300 tysięcy. Nieruchomość numer 4. Hałas. Nieruchomość pod względem technicznym jest taka, jak należy. Cena jest taka, jak należy, ale ta nieruchomość jest przed ostatnim przystankiem przed tak zwaną pętlą. W związku z powyższym jest bardzo dobrze skomunikowana. Masz dużo połączeń dziennych, masz dużo połączeń nocnych. Tyle tylko, że ten hałas dociera do ciebie, do twojego mieszkania. I ty słyszysz od godziny 4 rano tramwaje, do godziny 23 słyszysz również autobusy i tramwaje nocne. Cena 300 tysięcy, jak sobie zażyczyłeś. Nieruchomość numer 5. Ta nieruchomość to tak zwane pustkowie. Nowe osiedle, jak to zwykle w Polsce, bez żadnej infrastruktury i na wszelki wypadek daleko od innych cywilizowanych miejsc, no bo tam tańsze tereny budowlane. W cenie, czyli 300 tysięcy, ale sklepy, jakiekolwiek miejsca usługowe, bary, cokolwiek, przystanek lub dwa przystanki autobusem. Cisza, spokój, cena się zgadza. I teraz moje pytanie. Do czego przyda Ci się teraz sztuka negocjacji ceny? Pierwszej nieruchomości nie kupisz, bo właściciel nie spuści z ceny, a ty nie masz 20% więcej, żeby taką nieruchomość kupić. Więc pozostaje ci do wyboru praktycznie mordobijska okolica, śmietnik widziany z okna, hałas w mieszkaniu albo daleka odległość do każdego z tych miejsc, do którego zwykle potrzebujesz dotrzeć.
No i co? I kłaniają się powoli kryteria wyboru. Kryteria wyboru. I okazuje się, że cena w tym wypadku nie jest taka istotna, bo czy kupisz, Mordobijska jest już w ogóle o 10 tysięcy tańsza, nawet nie musisz negocjować, ale z tych pozostałych trzech, którą masz kupić? Pytanie, nie wiem. A co by się stało, gdyby takich nieruchomości było nie 5, tylko na przykład 15 i wszędzie byłby jakiś plus i jakiś minus, czyli taka sytuacja wyważona. Tyle samo zalet, co wad. Co masz wybrać? I do czego potrzebna ci jest sztuka negocjacji ceny? Dlatego potrzebna jest umiejętność tworzenia systemu decyzyjnego, a dobry system decyzyjny składa się z kilku kroków. Popatrz, jak to wygląda. Krok pierwszy. Zestawienie uniwersalnych kategorii. Krok drugi. Tworzenie i dodawanie kategorii. Krok trzeci. Wybór indywidualnych kategorii. Krok czwarty. Ograniczenie kategorii. Krok piąty. Średnia ważona kategorii. Krok szósty. Hierarchia kategorii. Krok siódmy. Skala punktacji kategorii. Krok ósmy. Skala oceny. I krok dziewiąty. System decyzyjny. Dlaczego takie elementy są ważne? Bo one składają się na twój system decyzyjny. Jeżeli ich nie ma, system nie zadziała. Dlatego wymieniłem po kolei wszystkie te elementy, które są istotne. Musisz wiedzieć, jakie kategorie są dla ciebie ważne. Następnie musisz je ułożyć w określonej kolejności. Później ograniczyć ich ilość do operacyjnej, czyli takiej, żebyś był w stanie się nimi posługiwać. No, chyba że będziesz się zamieniał w big data i będziesz analizował 1000 różnego rodzaju aspektów. Ale inaczej się podejmuje decyzję, kiedy musisz przeanalizować 1000 aspektów, a inaczej, kiedy masz ich przeanalizować 7 albo 9 albo 11. Skalę problemu oczywiście rozumiesz. Żeby zrozumieć, ile tu jest zagadek, pokażę to na przykładzie skali. Jednym z elementów systemu decyzyjnego jest przyjęcie właściwej skali. Zła wiadomość jest taka, nie ma idealnej skali. Nie ma skali jedynej, nie ma skali, której stosują wszyscy. Skala, w której ja oceniam różne rzeczy, różni się zasadniczo od tej, w której ty będziesz oceniać różnego rodzaju rzeczy. Ale żeby zrozumieć ten problem, wyjaśnię ci to na konkretnym przykładzie. Skala może być krótka, tak lub nie, jest, nie ma, 0, 1. Skala może być długa, oceń punktowo od 1 do 100 punktów. No i teraz wyobraź sobie, że budujesz jakiś system decyzyjny, jeden system decyzyjny. Budujesz jeden precyzyjny system decyzyjny i wpadasz w pułapki logiczne swoich pomysłów i wyborów.
Jak to może zadziałać? No prosto. Twoja idealna nieruchomość, ta z pięknym widokiem, ta z doskonałym dojazdem, z miejscem parkingowym, terenami zielonymi, z infrastrukturą, no ze wszystkim idealnym, nie kosztuje 300 tysięcy, kosztuje 301 tysięcy. Jeżeli masz pytanie, czy cena nieruchomości mieści się w skali od ileś tam do 300 tysięcy, musisz odpowiedzieć nie. A więc ta idealna nieruchomość powinna od razu odpaść i nawet nie powinieneś negocjować albo próbować obniżki ceny. Notabene załóżmy, że sprzedawca nie chce obniżyć. Ma być 301 i już. Idealna nieruchomość. Generalnie opłacałoby się zapłacić ten 1000 więcej, ale jest to poza skalą twojego wyboru. To teraz przyjmijmy skalę długą, od 1 do 100 punktów. Oceń w skali od 1 do 100, czy jest światłowód na szybki internet. No jest, ale tylko trochę, czyli 27, czy może jest, ale trochę bardziej, to będzie 42? Jak widzisz, są to absurdy. Dlatego skala musi być dostosowana do Twoich kryteriów, do Twoich wyborów i do Twoich potrzeb. I to są te elementy, które dopiero razem powodują, że może powstać Twój własny, indywidualny system decyzyjny. Bo kolejna wiadomość typu zimny kubeł wody na głowę jest taka. Mój system decyzyjny różni się od Twojego. I jeżeli ja dam Ci swój za darmo, albo go narzucę, albo zmuszę do stosowania, to wcale nie znaczy, że rozwiążesz swoje problemy i będziesz zadowolony. Jedyne, co możemy wspólnie zrobić, to to, że Ty nauczysz się konstruować swój własny system decyzyjny tak, żeby on był dostosowany do Twoich potrzeb. A to oznacza, że tych 9 punktów, o których mówiłem, musisz przejść, umieć się nimi posługiwać i wybrać je tak, żeby rozwiązywać swoje problemy, a nie patrzeć na to, jak ja rozwiązywałem swoje. Bardzo Ci dziękuję za to, że posłuchałeś tego mini wykładu. Pozdrawiam serdecznie, dr Andrzej Fesnak.